Jestem liderem struktur tutaj w naszym regionie Wiosny, obejmującym m.in. Tarnów, Bochnię, Powieliczkę. <clears throat> Gościmy dzisiaj profesora Macieja Gdulę, który jest liderem naszej listy, jest jedynką na liście Wiosny do Europarlamentu. Jest nas dwóch kandydatów, ja też kandyduję, ale Maciej jest naszym głównym gościem dzisiaj. Ja jeśli, Maćku, pozwolisz, powiem dwa słowa, może tak tylko dlaczego w ogóle Wiosna zdecydowała się kandydować, wystawić swoich kandydatów. <clears throat> Jesteśmy bardzo proeuropejską partią, najbardziej proeuropejską partią w Polsce w tej chwili i Unia Europejska nam bardzo dużo dała. Natomiast prawdą jest, że pewien model Unii Europejskiej wymaga pewnego takiego odświeżenia. Ten model polegał głównie na inwestycjach w infrastrukturę, w drogi, w budynki, w wodociągi, w rewitalizację miast, co widzimy tutaj chociażby i w Bochni, co jest oczywiście bardzo potrzebne, ale widzimy to w Polsce, a także w innych krajach, że pewna część społeczeństwa czuje się pozostawiona poza nawiasem tych korzyści, które Unia Europejska czy rozwój gospodarczy wniósł. I naszą rolą jest przede wszystkim inwestycja w człowieka. Tutaj w naszym programie stawiamy to na pierwszym miejscu. Wyrównywanie szans, równe prawa dla wszystkich, budowa chociażby 10 milionów tanich mieszkań w Unii Europejskiej, jednolite standardy opieki zdrowotnej, prawa kobiet jednolite w całej Europie, czy równe prawa dla wszystkich osób, jeśli chodzi o małżeństwa czy dziedziczenie. To tyle z mojej strony, oddaję głos profesorowi Maciejowi.
Tak, bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy do Bochni dzisiaj. Dzisiaj jest Dzień Europy. W całej Unii Europejskiej Europejczycy i Europejki cieszą się, że jesteśmy wszyscy razem, tworzymy zjednoczoną Europę. I jesteśmy przekonani, że Unia Europejska, żeby wciąż cieszyła Europejczyków, musi się rozwijać. Musi cały czas udowadniać, że jest Europejczykom i Europejkom potrzebna, że podejmuje najważniejsze wyzwania współczesności, że jest na te wyzwania odpowiedzią. Dlatego przedstawiając program Polkom i Polakom podczas wyborów, zwracamy uwagę na to, że potrzebujemy europejskiego programu walki ze smogiem, tak żeby Polacy czuli, że ich życie się zmienia i że oddychają czystym powietrzem jak Francuzi, jak Niemcy, jak Hiszpanie. Drugi bardzo ważny punkt naszego programu to europejski program walki z rakiem. To jest wielka choroba współczesności, wielkie wyzwanie i Polacy i inni Europejczycy powinni mieć jednolite standardy opieki, jednolitą szansę na wyzdrowienie w walce z chorobą. Trzeci niezwykle ważny dla nas pomysł to jest wspólny europejski paszport. Chcemy, żeby wszyscy Europejczycy podróżowali po świecie na takich samych zasadach, żebyśmy mieli przekonanie, że Jesteśmy częścią jednej wspólnoty, jesteśmy traktowani równo. Czwarty element, na który chcemy zwrócić uwagę, do którego przekonujemy Polaków, to Europejska Karta Praw Kobiet. Mówimy jednolite standardy, jeżeli chodzi o opiekę okołoporodową, ale też dostęp do tabletki dzień po w całej Unii Europejskiej, żeby to było dostępne dla wszystkich kobiet. I piąta rzecz, która jest dla nas niezwykle istotna, to rozszerzanie programu Erasmus, tak żeby pracujący i ci, którzy nie poszli na studia, mogli korzystać z wymiany międzynarodowej, żeby jeździli po Europie, żeby zdobywali kompetencje, żeby mogli się rozwijać i żeby mieli poczucie, że dostają to samo, co ludzie, którzy poszli na studia, żeby czuli, że Unia Europejska zmienia ich życie, zwiększa ich szanse, zwiększa ich możliwości. Unia Europejska musi się zmieniać, musi pokazywać ludziom, że ich codzienne życie się zmienia, ich szanse życiowe rosną i chcemy iść po to do Europarlamentu. Zachęcamy do głosowania, zachęcamy do tego, żeby 26 pójść na wybory i oczywiście głosować na wiosnę i na zmieniającą się Europę.